Mm, Witam w kolejnym materiale z gry Kozacy trzy. No to zaczynamy, tylko poczekajcie. Bo Steama na telefonie muszę mieć odpalonego, bo mojemu internetowi wierzę jak e, mojemu psu, kiedy mówi, że przypilnuje jedzenia na stole. Wiecie, o co chodzi. Zaufanie ograniczone warto <laughs> mieć jednak mimo wszystko. On przypilnuje, wiecie, o co chodzi. Przypilnuje jak najbardziej. Powitać, o właśnie. <laughs> Powitać, powitać. Okej, teraz bierzmy Hiszpanię. Nie Rosję, Hiszpanię, <laughs> broń Boże Rosję. Okej. Tak to jest bez zmian. Mamy tak poprzednie mecze, bo to jest mecz, e, e, że tak powiem, ligi wakacyjnej, to znaczy turnieju takiego wakacyjnego organizowanego właśnie na e, Kozacy Rodacy. Link tradycyjnie w opisie, jakbyście chcieli zobaczyć. Do mojego Discorda i do właśnie Discorda Kozacy Rodacy. No to chyba... To nie ten turniej chyba. Hmm. Jak full wypas to full wypas, nie? Oj, zrobiłby się z tego cyrk. Swoją drogą takie zasady. Swoją drogą takie zasady, zrobiłby się tutaj cyrk. To byłoby na wiele, wiele godzin.
O, o, dokładnie. Najlepiej to nartuś na chłopy, dokładnie, dokładnie. To jest najlepsza rozgrywka, pamiętajcie. Słuszna uwaga, najlepiej, najlepsza to była rozgrywka wtedy. Dlaczego niepokoi mnie fakt, że mi zminimalizowało grę, wiecie? Poczekajcie. Musiałem przypadek zminimalizować, a teraz nie mogę wrócić. O, zaskoczyło. Mam nadzieję, że mi... Ja tylko liczę cicho, że mi gry nie wywaliło. Nie, jest generowanie, okej, działa. Byłoby niewesoło. Okej, Hiszpanię mamy, mamy. Znaczy ja się domyślam, jaki będzie wynik, chyba że trochę się poprawiłem, ale wątpię na tak krótkim czasie. Okej. Nie, moment, wróć. Tytuł, tytuł, bo widziałem, że to samą jednostką kazałem to i to zrobić. Po prostu wiedziałem, co odwaliłem, może tak powiem. Okej. Najpierw trzeba ich zapalić. Po przekątnej? Okej, może iść po przekątnej. Hiszpania ma ciężko zbrojnych pikinierów, ja pamiętam, to może pójdziemy w tym kierunku. No tam będą Lutera ostatnio, widziałem, że zagrał właśnie tak, żeby grać samymi chłopami. Co mnie zdziwiło. Tak wiem, Luther rzadko popularny, nie wiem dlaczego, ale to nieważne. Zmierzam do tego, że on właśnie zagrał tylko na yy, wieżę obronne. Co mnie nawet na swój sposób zaciekawiło. Bo da się tak zagrać, wiem z autopsji, bo w innych grach tak próbowałem nieraz, więc w różnych grach da się tak zagrać. Ale sam fakt jest nawet, yy, nawet dość ciekawy moim zdaniem. Tu, tu, tu. Pan od razu tu. Okej, świetnie. Tak, ciężko zbrojnych. Jeden i drugi jest chyba mocny. Dobra. Wy tutaj do żelaza szybko. Wy to się tutaj nie okrzaniać, tylko brać się do, do zabudowę tu, proszę bardzo. Jeden i drugi niech już tutaj mi produkuje wojsko. Muszę szybko obstawić, bo mi może tu kozakami siłowymi zaraz wjechać. I tyle będę z tego miał. Szybko tutaj. Drugie złoto jak najszybciej.
Dwa. Cztery, żeby nie poraził mi gospodarki, to lepiej od razu się zabezpieczyć w miarę możliwości, tylko się da. Powinienem mieć dość jeszcze na budowę diplo i chyba tak zrobimy. Będę potrzebował w trybie pilnym diplo. Żelazo mi się skończyło. To nie wygląda za dobrze. Potrzebuję jeszcze jednego do... tutaj. A właśnie, ja nie zrobiłem tego. Proszę bardzo, tak. I proszę bardzo, tutaj mi drewno zabrakło, okej. To wymienimy sobie pięćset złota jeszcze raz na drewno. Okej. To jeszcze raz tak. Potrzebuję obstawić to, potrzebuję obstawić to, potrzebuję obstawić to. I potrzebuję obstawić to. No i jak widzicie, potrzebuję jeszcze jedno żelazo. Wasza dziewiętnastka tutaj. I potrzebuję was do obstawy tego żelaza. W ogóle dipla zbudowałem czy nie zbudowałem? Zbudowałem. Teraz postawimy na to. Żelazo to jest towar deficytowy, bo chyba zużyłem mnóstwo żelaza z tego co widzę. Nie chyba, a na pewno. Może dodajemy mi trochę do obrony, do ataku. Yy, wymienimy sobie pięćset na, o właśnie, na żywność. To powinno wystarczyć. Gdzieś brakuje mi robotnika tutaj. Dlaczego tu nie wysłałem robotnika? Tylko cztery musiałem w końcu wysłać. Szybko po żelazo, bo brakuje mi żelaza. I to w trybie pilnym. Cztery, okej. Okej. I to powinno starczyć. Tutaj chyba nie wysłałem, nie? Nie, teraz wyślemy. Okej, wyślimy teraz tutaj do złota. I potrzebuję tak, waszą dwójkę tutaj. No złoto stanowi u mnie towar deficytowy, tak jak widzicie. Czy tego chcę, czy nie. Mhm. A i nie zdążyłem. Masakra. Wiecie, ale to naprawdę za to tylko jedno kopalnię. Więc w sumie nic się nie stało. Domieńmy sobie tak i tak. Nie zdążyłem wysadzić, cholera jasna. <laughs> Nic się nie stało, ale nie zdążyłem wysadzić. Ale zobaczcie, jakie straty musiał ponieść. No to będę musiał podwoić obronę. Mhm. Wasza ósemka tutaj i potrzebuję stąd. Myślę, że cztery wystarczy. Idźcie tutaj.
No już teraz nie przejmie mi tej kopalni. To już jest nie na jego siłę. Już ja wam to gwarantuję. To nie był dobry pomysł, chłopie. No, nie podjął dobrej decyzji, ale ja też nie. Bo teraz też to utknąłem w sumie. Jakby na to nie patrzeć i nie pozwolił mi za bardzo rozbudować gospodarki. Defensywę mamy jako tak opanowaną. W tym momencie tutaj nie powinien się zbliżyć. Zróbmy sobie tutaj jedną kopalnię. Już teraz taka siła obronna powinna wystarczyć w zupełności. Raczej niczego głupiego nie będzie planował, bo moje jednostki są już mocniejsze. Więc tutaj mogę spać spokojnie pod tym względem. Potrzebuję zrobić taki, rozbudować sobie szybko kopalnię złota. Bo jestem trochę w tyle gospodarczym, wiecie, o co chodzi. I muszę zacząć nadrabiać. Potrzebuję waszą dziesiątkę przynajmniej. I zaczynamy produkować drewno. Okej, nie wiem, co on skutecznie teraz. Nie trafiłem. Tu. Okej. Na razie idziemy w głęboką defensywę, innej opcji nie widzę. On też mnie raczej nie atakuje, nie? Więc to tak do końca nie jest, że... No w końcu mnie napadnie, ale napadnie mnie w taki sposób, że już nie będę w stanie się obronić. Na razie mierzę siły przez zamiary. Nie, nie zajmę terenu, którego nie jestem w stanie utrzymać. Mam taką nadzieję przynajmniej, że to będzie dobra taktyka. Będę musiał za chwilę zainwestować kozaków siczowych, mamy tutaj niedobory pod tym względem. Okej, zróbmy to. Mhm, obstawiam mi kopalnię złota, ale ja mam rozbudowane pozostałe, więc to nie powinno stanowić dla mnie większego problemu. Potrzebuję znowu dziesiątkę. Mniej więcej dziesiątkę, więcej nie. Tutaj do kamienia, bo nie jestem w stanie się za bardzo rozbudowywać. I zrobimy to jeszcze. I teraz idziemy w stronę zrobienia wszystkich technologii związanych z żywnością. Przede wszystkim dlatego, że złoto mi się kończy, to będzie chyba najrozsądniejsze w tym wypadku.
Okej, szykujemy pięć do ataku na niego. Innej opcji nie widzę za bardzo. Tutaj też. Proszę bardzo, tak i wy. Wzmocnijmy obronę z każdej możliwej strony. Zróbmy jeszcze to. Pora zainwestować w artylerię. Na tego stanie omijam. Mhm. I wy też na razie na standzie stańcie. Tak, wszyscy pozostali. Zwiększmy im to jeszcze. Wymieńmy sobie to na złoto, ale to za mało. Potrzebujemy to pierwszej kolejności. Zwiększmy jeszcze produkcję, to złota brakuje. Złoto jest tutaj deficytowym towarem. Tak to wygląda niestety. I ono nam spowalnia drastycznie rozwój. Już produkujemy trochę węgla i żelaza, ale zużywamy powiedzmy w dość e, sporych ilościach. Niewystarczająca liczba lokali mieszkalnych, powiadasz. Proszę bardzo. Brakuje mi dwóch, żeby to się obstawić, ale to akurat nie stanowi problemu. Doróbmy jeszcze to w międzyczasie. Wymienimy sobie tak, to będziemy w stanie za chwilę rozbudować jeszcze bardziej tę kopalnię. Zróbmy sobie to. I to jest chyba nieobstawione, okej. Na razie północ odpuściłem, bo jest mi to zbędne, aczkolwiek wierzcie mi, że nie na długo. Postawimy na maksymalizację projekcie siły. On też pójdzie za chwilę w artylerię i to mnie trochę martwi, ale nic na to nie mogę chwilowo poradzić. Okej, zróbmy tak, jeszcze mi trochę złota brakuje. Więc on skutecznie w tym momencie. Hmm, zaczyna się wycofywać. O, w ogóle podjeżdża, wycofuje się, podjeżdża, wycofuje się. Niewiele osiąga. No, zbudujmy sobie to kopalnię złota, to będzie dobre rozwiązanie, wbrew pozorom długoterminowo. Jeśli on gra tak zachowawczo i ja gram tak zachowawczo, to to może być bardzo długa rozgrywka, coś czuję. Albo za chwilę mnie tutaj pokona w walce. Zobaczymy. Okej, wysłałem tam ośmiu chłopa.
Okej, możemy zbudować to. Dlaczego by nie? I tutaj pójdziemy w stronę dragonów. Brakuje mi drewna głównie, z tego co widzę. To możemy zrobić, bo to szybko zużywają mi ten teren. Maksymalizujemy potencjał, że tak powiem, w tym momencie. Znowu niewystarczająca liczba lokali mieszkalnych, okej. Już ten błąd naprawiamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To jest cały czas za mało. Dobudujmy jeszcze parę. Jeszcze trzy mogą być. Na górze mamy złoto, które dobrze byłoby przejąć w końcu. Okej. Bo ratuje mnie to, że on gra tak zachowawczo, nie? To jest najlepsze w tym wszystkim. Dobrze, mamy już artylerię. Przydałoby się jeszcze trochę jej dorobić, żebyśmy mieli mniej więcej w najbliższym czasie. Bo naprawdę nie mało artylerii potrzebujemy w tym momencie, bo brakuje nam bardzo dużo. Wymieńmy sobie kamień na żelazo, bo przede wszystkim tego nam teraz brakuje. Kamienia produkujemy, a możemy go pozyskać znacznie więcej. To zbieramy naszą pięść. W ogóle nie obstawiłem jednej i drugiej artylerii, że tak powiem, to stanowi spory problem. Tych dwóch pójdzie do... Za późno, ale może być tak. Wiecie, utrata tutaj tego węgla nie stanowi problemu. A, bo mnie z tej strony atakuje. Dobra. Nie, czego się rozbili. Ej, no chłopaki. Rozwalili mnie na kopalnię złota, ale to akurat nie stanowi problemu. Nie, no ale to jest bez sensu, bo oni się rozbili w szyku. Utrzymaj pozycję. Tutaj utrzymaj pozycję. Ty też tutaj utrzymaj pozycję. My tutaj też utrzymaj pozycję. Proszę bardzo, utrzymaj pozycję. Tam tak sobie pójdą i zaatakować, to się nic nie stanie. Mówię, chłop gra tutaj zbyt zachowawczo moim zdaniem, ale... Yy, zaraz, bo ja stworzyłem... Niewystarczająca liczba lokali mieszkalnych, powiadasz, okej. Już naprawiamy.
Okej. Potrzebujemy także nowy tutaj skład artyleryjski. Mamy się czym obstawić tym razem. Zaraz odbudujemy tę kopalnię złota i to nie stanowi większego problemu. No, poszedł strzelców, ale to mu teraz niewiele da, bo ja też się tutaj porządnie uzbroiłem. A, już wiem, po co mi ten dobór był potrzebny. Ty, dołącz tutaj do jednej armaty. To będzie się robił wizję. On tu idzie czy nie idzie? Nie mogę połączyć doborza z, z armatą? Bez sensu. Ale to nieważne akurat. Bez tego akurat przeżyję. No to lecimy z naszą artylerią. Jeżeli mi się uda to zrobić, to co teraz zaplanowałem, to zwycięstwo będzie nasze. Tylko na spokojnie. Bo jak podejdę do tego teraz zbyt gwałtownie, to na pewno przegram. Tu w końcu chłopów nie wysłałem, nie? Nie, bo po co? W ogóle to ja muszę to budować w końcu. Niech mi zbiorą sami kamień. E, trzeci ratusz. I lecimy z atakiem. Okej, budujcie mi teraz tutaj trzeci ratusz i pójdziemy w drewno. Tak. Tarczownicy, tak. Tutaj? Nie. Artyleria stop. Tył zwrot. Okej, spróbujemy przeprowadzić atak. Widzicie? To oni robią właściwie co chcą. Ale możemy trochę rozproszyć i yy, w ten sposób będziemy widzieli, gdzie strzelać. Dajmy do drugiego oddziału i niech ostrzeliwują teren. Okej. Okay. Ctrl A.
Drugi oddział tutaj. Wy osłaniajcie tutaj nasze armaty. Oj, to się źle skończy. Bez strzelałem w tę pozycję. Barawoja. Tutaj, nie, nie. Dobra, muszę chyba się pozbyć tych armat, bo je zaraz stracę. No nie. <laughs> Zrobię screena zamiast. <laughs> Przegrałem, ale to dlatego, że za dużo czasu dałem. Źle to rozegrałem i to bardzo. Jakby to zdążyło wybuchnąć. Nie zdążyłem wsadzić wszystkiego. Bo chodziło, żeby to zadziałało jako granat, ale widzę, że... Dobra, good game. Miałem złą koncepcję od samego początku. No nie, zapomniałem o stajni i o stajniach. <laughs> Ale... No, po to zbierałem żelazo i... We... <laughs> To nie wierzę w to. <laughs> Przepraszam, sam siebie się śmieję. Po to zbierałem żelazo i węgiel. Po to gromadziłem więcej żywności, żeby mi zabrakło amunicji. Po to, żeby dragonów robić w stanie, o czym wcześniej mówiłem. To zrobiłem, nie zrobiłem tylko. Dobrze, drodzy widzowie, dziękuję za uwagę, bo teraz się spodobał, to zapraszam na kolejny na moim kanale. To trzymajcie się, do następnego, no i cześć. Widzicie, tak można głupio przegrać. Tak, bo mnie na stanie pokonał. <laughs> Dobra, nieważne. To na razie.